Zimno jest. Tam jest jakiś stalaktyk rośnie. Jest bardzo zimno. Wracamy do tematu naszej kochanej A dwa. Byłem w sklepie. Kupiłem takiego gościa. Nie wiem, czy wy tak macie. Poszłem do sklepu. Idę, patrzę śruby, która się nada. A nagle słyszę hej. Tak, hej. Wracam. Patrzę. To ja. To ja tą pracę wykonam dla ciebie. Nie wiem, czy dobrze, że mam jakieś głosy w głowie, ale czasami pomagają. Więc użyjemy takiego gościa. I miejmy nadzieję, że się wkręci nam nasza tuleja gumowo-metalowa. Jeżeli chodzi o presę, nie posiadam. Powinna zmieścić mi się komentarz, że w szedzie. Kiedyś może kupię taką, może. A może nie, zobaczymy. Jak na razie nie mam takich środków, żeby kupić. A również chcę Wam pokazać, że wystarczy zwykła dobra śruba. Tamta był pręt. Nic dziwnego, że się nie chciało wkręcać. Może się mylę. Może będziemy potrzebować presy. Mnie się wydaje, że ta śruba da radę, więc idziemy i próbujemy wkręcać. Jeżeli potrzebujecie większego, dwa klucze i zaraz Wam pokażę. No i dobra, słuchajcie, tuleja wkręcona. I teraz tak, wahacz powinien wejść w ten sposób. I ostatnio bardzo ciężko, bo powinno się wziąć tą śrubę, ją wkręcać. Wahacz powinien się wkręcić. Sami widzieliście, zobaczycie na filmiku, że tutaj tą tuleję w środku po prostu wypchało.
Zaraz wam pokażę, ale zmierzyłem i tu jest problem. Wiem, że lubimy mieć duże wahacze, jak to mężczyźni. Tylko że jak za mała tulejka jest, to duży wahacz nie wejdzie. Ostatnio próbowałem wepchać go i po prostu wypchał tuleję, nie chciał kooperować. Zaraz zmierzę, pokażę wam. Teraz zwróćcie uwagę. Suwmiareczka. Ciach. I teraz popatrzcie, o ile. Nie wiem, czy widać to, ale jest dużo. Dużo za duża. To ma wejść na wścisk, ale tutaj jest dużo, dużo za mały otwór. Dobra, ja sobie go trochę psiknę. Jakie jest po roku czasu rdzanie. Febi. No dobra, niech to wyschnie. I zaraz z drugiej strony maźniemy troszkę i tyle. Z drugiej strony maźnięte. Jest zimno, więc długo schnie. Chodźmy zobaczyć do A sześć, jak nam sadza rośnie. Słuchajcie, V C D S idziemy zobaczyć, bo przekroczyłem dwieście czternaście kilometrów. Czy wypali zaraz?
Czy wypali za trzysta kilometrów. Zobaczymy, jak tam sadza urosła. Chodźmy. No i dobra, słuchajcie, no te dwadzieścia kilometrów więcej zrobił. Jest przed wypalaniem. Jadę do Stonehaven, także co wam powiem. Może na komentarze wam odpowiem, to powiem, co myślę o czujniku różnicy ciśnień. Jadę do Stonehaven, wypali się. Znaczy nie ma wypalania, ale już niedługo, popatrzcie, obliczona i zmierzona dwadzieścia jeden gram, także. No i dobra, to jest bestia złośliwa. Patrzcie na to. Jest dwieście siedemdziesiąt pięć kilometrów. dwadzieścia trzy gramy obliczonego, osiemnaście zmierzonego. No, pewnie zacznie wypalać przy dwudziestu czterech gramach. Ciśnienie jest troszkę za wysokie. Jeszcze tragedii nie ma, ale nie podoba mi się. Eee, pewnie jutro zacznie nam wypalać D P F, a trasę zrobiłem. Żyć nie umierać. No i dobra, próbujemy wcisnąć wahacz. Zobaczymy, czy zmniejszenie dało coś. Pamiętajmy, że musi ciasno wejść, no ale wcześniej było za duże, za mały otwór, więc wciskamy, czasami modyfikacja części jest wskazana. Niestety, jak widzicie, znowu wypycha, więc, więc dalej jest za duże. Trzeba będzie jeszcze trochę przyszlifować i ściągnąć. W ten sposób, wkręcając tą śrubę, powinno się wcisnąć ten wahacz. Ale tak jak widzicie, no niestety nie kooperuje z nami. Dobra, użyjemy takiego narzędzia, żeby go wykręcić.
Dobra, podejście drugie. Robi się ciemno, także jak nie da rady, jutro będziemy walczyć dalej. No i dobra, tak jak widzicie, śruba cała się wkręciła. I gość siedzi ciężko, cie, ciężko. Gość siedzi ciasno, ciasno, ale nie wypycha nam tulei. Także jestem bardzo zadowolony. Widzicie, nie ma żadnych luzów. No niestety. Części jakie są, takie są. A tuleje by wypchało, także jesteśmy gotowi do montażu tego gościa. Jest trochę. Może tu go psikniemy jeszcze i będzie git. No i dobra, słuchajcie, jak widzicie, ten już zmęczony. Idzie gość pod autem. Jakbyście byli u mechanika, <laughs> poproście go, że jakby to kiedyś wypadło, żeby wam powiedział. Ze względu tego, że wasz podnośnik w Audi A sześć C siedem wchodzi tutaj i podnosi. Jeżeli tego nie macie, koła nie zmienicie, a mechanicy lubią nie mówić, że to pękło. Nie do końca ich wina, po prostu starość, tak jak widzicie. Tu ma dwa haczyki, tu ma jeden. Bardzo łatwo się zakłada, słuchajcie, wkładamy i wciskamy. Już jest założone. Ten by się nie trzymał. Silicon grease.
Silikon gryz. Zima. Wszystkie uszczeleczki pojedziemy. Będzie na zimę. Ja to robiłem, ale jeszcze raz zrobię. Niech ma drzwi nam nie zamarzną. Zakładamy gościa. Dobra, zakładamy gościa, wtykamy. Jak on złapie, tylko wciskamy i wtedy rozepchnie nam te, te bolce. Easy peasy. Aby wcisnąć dobrze tego gościa, żeby był na równo. Zimno, zimno, bardzo zimno. Następny dzień, słuchajcie, idziemy tego gościa założyć. Teraz tak trochę pogrzebałem w internecie. Niektórzy zamieniają to na ten drugi wahacz, co wam pokazywałem, ze złomu był. Ze względu tego, że można ball joina, jak to się u was nazywa? Gumowo tuleje? Nie wiem. No w każdym bądź razie można to wymienić. Czy dobrze zeszlifowałem trochę ten temat? Powiem szczerze wam, do tej pory zastanawiam się, ale niestety jak ma to zbyt ciasno siedzieć i wypychać tą tuleję, to chyba zobaczymy. Na pewno dam wam znać, jako, jak to w jeździe wychodzi, nie? Idziemy tego gościa montować i dowiemy się, czy pasuje ten gość. Jeżeli go ludzie wymieniają wahacz ten na ten drugi, to na pewno to będzie pasować, ale zaraz dowiemy się. Idziemy to montować. Zimno jest. Zimno. A stalagmit czy stalaktyt? Napiszcie, co idzie do góry. Rośnie. Lizaka będę. No i dobra, słuchaj, wszystkie śruby zamierzam e, posmarować smarem miedzianym. To jest e, do chassis, do body, czy jak my to nazywamy, do budy. To jest do budy tutaj. Te dwie przykręca się do kolumny kierowniczej, także też je wysmarujemy, bo u góry one lubią tam e, się obrabiać. No i tutaj mamy stabilizator, jak widzicie tutaj, który przykręca się tam. Też wszystko wysmarujemy miedzią. Także jedziemy. No i dobra, aby weszedł ten gość, trzeba podnieść całego Marpersona, żeby unieść tego gościa i wtedy wsuniemy.
Śruby, smar miedziany. Jeszcze przeczyszczę trochę szczoteczką gwint przeczyścić i posmarować miedzią. Kolumna kierownicza, steering wheel. Nie dokręcajcie śrub, bo jeszcze może być, jak widzicie, luz po takim wymianie takiego czegoś, jak ja zrobiłem. Trzeba ustawić zbieżność, inaczej się nie da. You need to do alignment wheels. No i dobra, został ten gość i stabilizator. Także tam jest dwie śrubki z drugiej strony. Z drugiej strony, jak widzicie, to o, nie wiem, czy nie trzeba będzie unieść trochę samochodu, żeby się...
Przykręcę te i tylko kulowy włącznik zostanie. No i dobra, został ten ostatni. Zaraz przesmarujemy, ja go już czyściłem na ogrodzie i skręcamy. Mam nadzieję, że nie zacznie się obracać tuleja, bo wtedy będziemy w dupie. Trzeba będzie chyba ściągnąć przegub, bo tam zbyt dużo miejsca nie ma. No i dobra, to przykręcone. Przegub, nie, jak to się przegub chyba kulowy nazywa u was. Te śruby tutaj, tu, tutaj jest jedna pod tym, tu druga, ona trzyma do budy. Te dwie od stabilizatora i dwie od kierownicy. Pamiętajcie, że one lubią tutaj się obrabiać i wtedy kręcą się. Może być trochę tańca z tym. Zaraz pokażę wam drugą tuleję, bo ona też była robiona i tylko była nowa i nowy wahacz. Dobra, ja zakładam tu nadkole i temat uważam za zakończony tu. Okay guys, so ball joint tight to chassis, like you see, done. Steering wheel here, done. The roll bar done, and over there one done. So I put a cover and I'm show you another side. So hope be for long and I am happy. No i dobra, kochani, to jest nasza tuleja i tak to wygląda. Eee, Zaraz pójdziemy na drugą stronę i pokażę wam, nie wiem jak to wam opowiedzieć, ale po prostu dla mnie coś jest nie tak. Idziemy na drugą stronę, pokażę wam, jak wypchana jest druga. Ok, tak jak widzicie, z tej strony wypchnęło całą tuleję i nie wiem, czy tego też nie robić z tej strony, czy po prostu dać sobie spokój, jak ją wypchnie do końca, to wtedy. I mamy to zrobione, więc nie wiem, co z drugą stroną jeszcze tej tulei nie wypchało, ale zobaczymy. Ja muszę jeszcze parę rzeczy zrobić. Muszę sprawdzić ciśnienie w kołach w A sześć i tam coś przywalić. Także zabawa przednia, pasja, miłość, rodzina. Tylko V A G, rodzina. Podejrzewam, że te tuleje i te mocowania Polo, Skoda Fabia, Audi A dwa to wszystko to samo. Tak jak mówię, widziałem, że ktoś zmieniał ten wahacz na ten drugi wahacz, chociaż ja wolę ten wahacz. E, ciaśniej siedzi i guma jest pełna. E, pomimo tego, że łączenie kulowe jest w wahaczu, a nie odkręcane, także z wahaczem wymienić sześćdziesiąt funtów wahacz kosztuje, także co wam powiem. Pasja, miłość, rodzina. V A G, trzymajcie się, do następnego.